Siemka, z tej strony Czepsnik. Dzisiaj mam taki dla Was eksperymencik. O, mamy różne TNT. Mamy pełno TNT. Stack. To jest jakieś dziwne w ogóle. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! To jest chyba normalne. Tak, to było normalne, dobra. Czy to jest do góry nogami świat? Co wystawia? Uuu! To chyba tak robię. A ja wiem, o co chodzi. Że to w dowolny kierunek może polecieć. Fajne, fajne. Co to jest? O, to się odpaliło. I tutaj... O ja. Ole lagi. O Jezu. Cały dom wybuchł. Ojojo. Co ja tu mam? Netherite TNT. Dobra. Sprawdzamy teraz. Jest jakieś piorunowe. Więc dobra. Teraz piorunowe odpalę w domku. O, z koniami. O. Do widzenia. Widzenia. O kurczaki! To cały dom przebiło na wylot. No fajne. O nie. O nie, no najgorzej. Czy to będzie ze szkieletami związane? Dobra, już przygotowuję, wiesz. Niezniszczalność razy 1000! Ten miecz ma. Co? Zobaczymy, czy na hita zabije tego typa. No na hita. Dobra. Teraz jakieś kolorowe dziwne. Dobra. Chyba ono jest mocne. A, to po prostu strzela taki. Fajne. O, jakieś... A, to było już, to było już. Dobra. Więc tego już nie próbujemy. Dobra, teraz. Dzisiaj mamy naprawdę sporo TNT. Więc no. Nie to. Klikamy ekwipunek. Te TNT chowamy.
To jest... Dobra, i teraz bierzemy te. Diamentowe tu jest nawet jakieś. Uuu. TNT kurczakowe jest jakieś, dobra. Diamentowe. To chyba będzie diamentami waliło. Ciekawe, ile ich będzie. Co jest jakiś... Ciekawe, czy go zabiję na hita. No dwa hit. Ej, on jest niezniszczalny. Ale on jest mocny. Co to są za itemy? Wezmę sobie na przykład buty, jakie on jest. Ochrona 3. Wyposażenie, dobra. Trudno. Lecimy do no nie potrafię. Creeperowego, o. Mówię XD. A, to chyba wybucha jak creeper. Okej, słabe. O, netherite. Czy to będzie waliło netherite'em? Dzisiaj mamy akurat bardzo dużo do przetestowania. Netherite'owy golem. 1, 2, 3, 4, 5. Na 5 hitów? Czyli dziwne. Co to jest? To jest to. A, to jest to. A ja mam taki pomysł. Czy... O, tu jest jakieś emeraldowe, to już wiemy. Ale dobra, też można odpalić. Co szkodzi? Dobra. Lecimy. O, i się nawet wyskoczył XD. 1, 2, 2, 3, 4, 5. Też 5. Ink. A co to jest? Gold. Chyba złotem będzie. Czekaj. Dobra, złoty golem XD. O, podpaliłem schody XD. Kurczakowe! Ej, daj, będzie tu masa kurczaków. Dobra. Ale tu kurczaków wali! Ojeju! Ale ty, mocna dziura nawet. Dobra. Te TNT chowamy. Zaczynamy teraz z tym. O.
Ditowe jakieś. Czy to będzie drewniane? Czekaj, to jest... Aha, dobra. Czy to będzie jakieś z drzewem? To jest coś związanego z drewnem. Aha. I mączka nawet wyrosła. Ej. Na przykład, dobra. Lapis. Dobra. To będzie chyba z lazurytu. Jak teraz będzie golem z lazurytu. Co jest? Lukro. A, Lucky Block TNT. Czyli możesz z tego wybrać co chcesz. Cokolwiek w ogóle nie. Co chcesz. Kurczaka nawet zabiło XD. No, dobre rzeczy tu nie powiem, żeby były. Odpalę się kurczak. A, sam siebie podpaliłem. Dobra. Dobra, pal się golem. Teraz zombie. Może w tej dziurze odpalę. Czekajcie, może zrobię noc. Czas. No to możliwe. Albo czekajcie! A, to dziwne jakieś. A tu się da odpalić? Na ziemię? Da się! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. A ja wiem, dlaczego tu nie może wybuchnąć. Bo chyba to jest pokojowe i nie może po prostu wybuchać. Dobra. To podpalam też. O, co to jest za TNT? Uj! O Jezu! O, ale la... Nie chcę patrzeć. I mam taki plan, że ogólnie jak wezmę pioruna, to czy piorun przedziurawi całą dziurę, całą tą skałę? Czy to będzie waliło strzałami? Ile tu jest strzał? O! I czy to jest takie dobre, czy po prostu coś... Dobra, ja idę do jaskini, to... To jest takie dobre? Ja to idę do jaskini przetestować. Dobra, zobaczymy, czy rozwali całą.
Ale laguje tutaj, Boże! Ile ja mam w ogóle FPS-ów? No nie, no ja idę jeszcze tam, gdzie te kurczaki są. Tu dopiero będzie lagowało. My name is the street range. My name is the streets. Uciekaj, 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 uciekaj. A nie, ty... Co? Dziwne. My name. To jest wieśniakowe. Ale dziwne. Co? Ej, ty. O. Oj, wieśniaczki. Macie przerąbane. I tu błyskawica do dołu wpadnie. W golema walnie? O! Oho! Mam taki pomysł, żeby tu wsadzić to. I ciekawe, czy to całe przebije to. I ty całkiem nie przebiło. Ty ciekawe. Nawet. No. Zostało nam jeszcze 1, 4 TNT do przetestowania. A w ogóle zobaczmy, jaką mam zbrojkę dobrą. Nie, nie. Aha, dobra, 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 dobra. TNT timer, czyli na czas. A dobra jest? No, musi wrzucić w to samo miejsce. Ej, fajne. Dobra, czekam. Czy to... O Jezus! Ale ja się przestraszyłem. No, skocz tam. Okej. Dragon? Czy to... Jak to zrespi smoka, ja będę w szoku. Ja będę w szoku, jak to zrespi smoka. Dobra, patrzymy.
Aha. Aha. No dobra, no to fajnie się pobawiliśmy. Dobra. Nie wiem, jakie to jest TNT, chyba redstone. A fajne. My name is just shit. Kurde, coś pod... Granit. To jest chyba... Aha! To jest takie duże. Dobra, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ale to walnie. Oj! O my god, gosh. O, jo. Wither. To jest dragon. Ty, tego nie mam. Dobra, odpalamy. Ojeju, ojeju. Dobra, dobra. Szukamy jakiś jeszcze TNT. Dobra, teraz się przelogujemy z konta. Stworzymy jeszcze jakiś świat, bo mam jeszcze jedną. Dobrze. Stwórz nowy świat. Czemu ten świat, co teraz graliśmy, się nazywa TNT++? Dziwne. Dobra. Stwórz nowy świat. A nie, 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 nie to. Zobacz więcej światów. I teraz wpisujemy TNT. I teraz robimy wyszukaj. Dobra. I mamy drugą część tego. Nie powiedziałbym, że to jest druga część. Stwórz ten świat. Kreatywny. Znaczy, to nie będzie kreatywny. Niektóre ustawienia mu.
Dobra, trudno. Musimy chyba na survivalu być. No, nie moja wina. Ale myślę, że na survivalu też będzie dobrze. Dobra, poszukamy jakiś TNT i zaraz będziemy kończyć też, bo... No. To tak. Wchodzimy na świat, szukamy jakieś TNT gdzieś porozrzucane. Odpalamy, dobra. Ustalmy, że odpalimy 6 TNT i skończymy film. Taki deal. 6 TNT będzie odpalonych. Nawet będę naliczał, żebyście słyszeli. Wchodzimy na świat, bierzemy krzesiwo. Idziemy podpalać. Dobra. Zaraz jesteśmy na świecie. O, właśnie. Welcome. Ja już kiedyś grałem na takim trybie. Mi się bardzo podoba. To jest taki o właśnie zamek. Oj, właśnie w skrzyniach mogą być porozrzucane jakieś dziwne krzesiwo. Dobra, to będzie jakieś... O! Czy to jest glas? Czy cały świat to będzie... Co jest? Co się stało? To trzeba chyba zniszczyć. Chyba w terakocie wszystko jest. Czemu cały świat się zamienił w terakotę? O! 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 To jest, polecam wam glas. To jest ekstra TNT. Musicie podpalić i cały świat to będzie po prostu... Wszystko będzie tu szkłem i to tak ładnie wygląda. O właśnie. Ale to jest ładne. To jest przepiękne dla mnie. Tu jest jakieś strzały, ciach. Dobra, przetestujemy teraz to. To jest. Dobra. Nie wiem, co to robi, to zielone coś. To. Tym gdzie zrobiło XD. Teraz. To czemu wszystkie się tam teleportują? To jest jakieś zepsute. Ojej. Ej, tym co to? No, co z tym nie tak jest?
Dobra. O! Podpaliłem chyba. Fajerwerki. Ile żarcia. Ojej. Dobra, to jest jakieś inne TNT. Już podpaliłem chyba 3. Jeszcze 3 odpalę. No i myślę, że będzie koniec filmu. Halo, podpal się. Dobra. No. To jest takie zepsute jakieś. Dobra, pierwsze. Lawa. Nie, to będzie lawa. To będzie lawa wszędzie. Co? No ja tego nie cierpię, dobra. Może damy sobie już z tym spokój. Ty dziadzie, odsuń się. I staniemy na lawie. No tak. I ostatnie TNT jest odpalone. Chociaż to coś zrobiło. Dobra. No i co? To było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i zostawcie łapkę w górkę. Narka.